Cześć kochani. Dzisiaj w nocy miał miejsce bezprecedensowy atak na Rosję. Otóż w mieście Toropec w regionie Twerk eksplodowały składy amunicji. I mam tu,
Отсюда ракурс не очень, но дым вот он. Прям вот.
i mam tu na myśli konkretną eksplozję.
О, смотри, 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 идет сюда.
Nie ma za wiele informacji na ten temat. Prawdopodobnie był to atak przeprowadzony przez drony, ale nie jest to pewne. Rosja nie potwierdziła strat. Jest informacja o tym, że zestrzelili pięćdziesiąt dronów, no ale widocznie nie zestrzelili wszystkich. Takiego wybuchu jeszcze chyba podczas tego konfliktu nie było. Mówi się, że te eksplozje, które wyglądają na eksplozje atomowe, odpowiadają dwustu tonom wysokich materiałów wybuchowych. Tak to jest napisane. Ukraina jeszcze jednoznacznie się pod tym nie podpisała, natomiast wcześniej zapowiadali, że będą uderzać w infrastrukturę wojskową, energetyczną, transportową. No i tu jest jedno wielkie pytanie, czy za pomocą arsenału NATO. Jeśli jest tak, jak się obawialiśmy, to może oznaczać wypowiedzenie już takie twarde wojny Rosji przez NATO i w konsekwencji tego odwetowe ataki, w tym na terytorium Polski. Więc zapinajmy pasy, bo może się dziać sporo. Dzisiaj będzie jeszcze więcej raportów na ten temat, ale no dzieje się, zresztą sami zobaczcie. Dzieje się też w Polsce, tylko w innej, innego rodzaju wojnie. Mianowicie Polacy są podbici bez żadnej wojny. Dobrze wiemy, że większość Polaków to niewolnicy. Największy wróg Polski to nie jest Rosja czy Unia Europejska, to są szkodnicy wewnątrz państwa, którzy kontrolują tylko ten obóz pracy, obóz koncentracyjny dla wielu z nas, gdzie za pomocą kosztów energii, kredytów, zamykania zakładów, zatruwania środowiska jesteśmy po prostu eksterminowani. Więc ja się szczerze mówiąc nie boję wojny, bo co możemy stracić? Jedną elektrownię, ale i tak to te elektrownie powodują, że ludzie są, <laughs> mieszkają w zimnych domach i bankrutują na energię, bo to ci, którzy już w tej chwili nimi sterują, nas po prostu zarzynają. Że co, trafi w jakiś budynek rządowy czy wojskowy?
A czy ten rząd i czy to wojsko jest nasze? Czy ono broniło kiedykolwiek Polaków? Czy mierzy się z tymi, którzy faktycznie nas mordują? Nie. Więc dla mnie, prawdę mówiąc, taka wojna nie jest zmartwieniem. Jeśli nawet by trafili w blok mieszkalny jakimś odłamkiem czy coś, to co? To nie lekarze, nie szpitale mordują Polaków w setkach tysięcy? A teraz jeszcze szkoły, dyrektorzy szkół? I zobaczcie na to wideo.
Yy, co robię?
Ale ja nie będę z panem rozmawiał, jeżeli pan nagrywa.
Ale to jest pana obowiązek, proszę pana. To jest pana obowiązek.
Jeżeli... Proszę pana, ja nie będę z panem nagrywał.
Proszę pana, ja pana informuję o tym, że do pana dotarła informacja na temat szczepień H P V.
To proszę mi to wręczyć. Ja sobie to wezmę i panu, i panu, ja panu odpiszę na to.
Tak, i pana obowiązkiem jest poinformowanie rodziców. Proszę nie zamykać drzwi. Ale pan nie będzie odpisywał.
Dobrze?
Ja panu teraz...
Przepraszam, ja mam kontrolę teraz.
Ale miał pan kontrolę, ja poczekałem grzecznie. Ale co pan robi?
Bardzo proszę opuścić szkołę.
Pana obowiązkiem jest poinformować rodziców tych dzieci o zagrożeniach płynących z szczepień H P V.
Panie Marku, mogę pana jeszcze prosić? Tak. Bardzo proszę.
Proszę sobie, proszę sobie zdać sprawę z tego, że jeżeli pan nie, nie dopełni wszelkich obowiązków...
Dobrze. Dobrze, ja panu bardzo dziękuję. Proszę mnie zostawić, dobrze?
Ale chwileczkę, czy pan ze mną porozmawiał? Panie dyrektorze, to jest poważna sprawa, to jest życie i zdrowie dzieci.
Słucham pana. Ja za chwilę wezwię policję, jeżeli pan nie opuści naszej placówki.
W związku? Dlaczego?
W związku z tym, że nie wyrażam zgody na nagrywanie.
Ale nie ma czegoś takiego, że pan nie wyraża zgody.
Dziękuję panu.
Podesłał mnie jeden z anonimowych widzów. Otóż pan Rafał, dyrektor szkoły czterdziestej piątej w Katowicach, dalej idzie w zaparte i dalej mimo próśb swoich rodziców nie chce poinformować o skutkach ubocznych tego, co sprzedaje, czyli preparatów na H P V. I mamy to, jest już dostępne pismo, pismo prawne przeznaczone do takich osób jak ten, albo po prostu nieświadomych dyrektorów, które uświadomi ich finalnie, co się stanie, jeśli dalej będą oni popełniać ten przestępczy proceder, jakim jest reklamowanie preparatów medycznych. Więc lecimy, słuchajcie, przede mną dokument stworzony przez Katarzynę Tarnawę, wojowniczkę o wolność, o prawdę, o życie Polaków. Polecam bardzo jej stronę. Pismo, które powstało wczoraj, które zachęcam, żeby rozsyłać. Udostępniam link pod nagraniem, bo może być potrzebne każdemu rodzicowi. Być może trzeba będzie kontynuować jakąś zdecentralizowaną akcję albo wszcząć ją na nowo, bo
Lecimy rozwieszać plakaty i Was zachęcam do zrobienia tego samego. W tej chwili znajdujemy się pod szkołą podstawową w Urlach. Uważam, że jest to najbardziej strategiczny punkt, w który powinniśmy uderzyć, bo to właśnie na szkołach podstawowych ma się opierać cała kampania szczepień H P V.
Ogólnie jeśli chodzi o sam plakat, to uważam, że Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców dało nam niesamowite narzędzia do działania. Stacja P K P, przewija się tu setki ludzi dziennie. Idealne miejsce. To jest stare, to można przykryć. Nikt z tego powodu płakał nie będzie.
Jak sami widzieliście, do tego, by uratować polskie dzieci przed rządową kampanią, która doprowadzi do ich okaleczenia, nie trzeba wiele. Ja wydrukowałem plakaty przygotowane przez Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców i rozwiesiłem te plakaty w strategicznych punktach, w których istnieje duża szansa, że zobaczy je wielu rodziców i będzie miało szansę poznać fakty dotyczące szczepień H P V. I
Bo faktycznie możemy jeszcze teraz powstrzymać ten zbrodniczy proceder, jakim jest wstrzykiwanie różnych substancji w ciała polskich dzieci, produkowanych substancji przez firmy kryminalne, które wielokrotnie kłamały, zamordowały setki tysięcy ludzi i korumpują rządy na całym świecie po to, żeby wciskać swoje produkty, mamiąc ludzi, okłamując, tak jak okłamuje na przykład minister Leszczyna.
Mamy coś nieprawdopodobnego. Mamy szczepienia przeciwko wirusowi H P V. Za tydzień we wtorek mamy webinar dla wszystkich dyrektorów szkół podstawowych w całej Polsce, na którym będziemy zachęcać dyrektorów do tego, żeby umożliwili szczepienia dzieci od dziewiątego do trzynastego roku życia w szkole. Co więcej, znieśliśmy przeróżne biurokratyczne konieczności raportowania, żeby to było łatwe i proste. My pokrywamy to, płacimy i dzieciaki są zaszczepione. Czy wiecie, że młodzi lekarze przyjeżdżają do Polski, żeby zobaczyć raka szyjki macicy? Młodzi lekarze z innych państw, bo nigdzie już nie ma raka szyjki macicy, jest tylko w Polsce, bo nie szczepiliśmy się przeciwko H P V.
Kłamiesz, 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 kłamiesz.
Poczekaj.
Na stronie rządowej Australii widnieją informacje przeczące tym kłamstwom. W Australii szacowany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok po szesnastu latach programu szczepień anty-H P V współczynnik zachorowalności na raka szyjki macicy wyniesie siedem przecinek jeden na tysiąc kobiet. Przed wprowadzeniem szczepionki dwa tysiące szósty sześć przecinek osiem na tysiąc kobiet. Podobnie na stronie Cancer Research U K, największej niezależnej organizacji na świecie zajmującej się finansowaniem badań nad rakiem. Z danych opublikowanych na stronie wynika, że zachorowalność na raka szyjki macicy w Wielkiej Brytanii właściwie nie uległa zmianie od momentu wprowadzenia szczepień na H P V.
To jest czysty kryminał, ta baba i całe to towarzystwo powinno siedzieć albo skończyć pod ścianą. Natomiast pismo, które mamy, przeczytajmy sobie na spokojnie. Szanowna Pani Dyrektor, Pani Dyrektor, sprzeciw przeciwko promowaniu poddania się szczepieniu H P V. Z uwagi na powszechnie prowadzoną kampanię szczepień przeciwko H P V wśród dzieci szkół podstawowych, jak również skierowaną do ich rodziców, wskazuje, iż Państwa działanie w tej szkole w tej kwestii w sposób oczywisty i naganny naruszają obowiązujący w Rzeczpospolitej Polskiej porządek prawny. W związku z tym nasuwa się pytanie, czy szkoła będzie brała odpowiedzialność za ewentualne ryzyko, jakie niesie ze sobą szczepienie przeciwko H P V. W celu umożliwienia Państwu weryfikacji ryzyka niekorzystnych odczynów poszczepienych po szczepieniach przeciwko H P V, zachęcam Państwa do zapoznania się z następującymi powszechnie dostępnymi informacjami. Odsyłam do Białej Księgi H P V, do opinii Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców oraz do e, kolejnego artykułu Medyczne mity i fakty. Zgodnie z treścią artykułu sześćdziesiątego ósmego ustęp pierwszy ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące szesnastego Prawo oświatowe. Po pierwsze, dyrektor szkoły lub placówki w szczególności, punkt trzeci, sprawuje opiekę nad uczniami oraz stwarza warunki harmonijnego rozwoju psychofizycznego przez aktywne działanie prozdrowotne. Punkt szósty, wykonuje zadania związane z zapewnieniem bezpieczeństwa uczniom i nauczycielom w czasie zajęć organizowanych przez szkołę lub placówkę. Współpracuje z pielęgniarką albo higienistką szkolną, lekarzem i lekarzem dentystą sprawującym profilaktyczną opiekę zdrowotną nad dziećmi i młodzieżą, w tym udostępnia imię, nazwisko i numer PESEL ucznia celem właściwej realizacji tej opieki. W oparciu o powyżej przytoczone przepisy można wnioskować, iż podstawowym obowiązkiem dyrektora szkoły jest ochrona zdrowia i życia pracowników i uczniów poprzez zapewnianie im bezpiecznych i higienicznych warunków pracy i nauki, nauki rozumianej szerzej jako pobytu ucznia w szkole, przy odpowiednim wykorzystaniu osiągnięć nauki i techniki, a także zapewnienie odpowiedniej jakości kształcenia oraz bezpieczeństwa na poziomie zgodnym z aktualnym stanem wiedzy naukowej. W związku z tym można oczekiwać, że dyrektor tutejszej szkoły nie będzie działał na szkodę swoich podopiecznych i nie będzie łamał powszechnie obowiązujących przepisów prawa. Wszelkie działania szkoły w materii promowania szczepień przeciwko H P V są niezgodne z przepisami ustawy Prawo farmaceutyczne, artykuł pięćdziesiąty trzeci ustęp trzeci. Cytat. Reklama produktu leczniczego nie może być kierowana do dzieci ani zawierać żadnego elementu, który jest do nich kierowany. Ponadto działania promocyjne prowadzone przez szkołę w formie rozpowszechniania przewodników oraz scenariuszy zachęcania rodziców oraz dzieci do szczepień przeciwko H P V są absolutnie niezgodne z następującymi przy-, przy-, przepisami przywo-, przywołanej ustawy Prawo farmaceutyczne, dalej P F. Artykuł pięćdziesiąty piąty ustęp pierwszy, cytat. Reklama produktu leczniczego kierowana do publicznej wiadomości nie może polegać na, po pierwsze, prezentowaniu produktu leczniczego przez osoby znane, coś Wam to mówi, e, przypomina, publiczne, naukowców oraz osoby posiadające wykształcenie medyczne lub farmaceutyczne lub sugerujące posiadanie takiego wykształcenia. Po drugie, odwoływaniu się do zaleceń osób znanych publicznie, naukowców, osób posiadających wykształcenie medyczne lub farmaceutyczne lub sugerujących posiadanie takiego wykształcenia.
Artykuł pięćdziesiąty piąty ustęp drugi punkt pierwszy B i C. Reklama produktu leczniczego skierowana do publicznej wiadomości nie może ponadto zawierać treści, które sugerują, że przede wszystkim nawet osoba zdrowa przyjmująca produkt leczniczy poprawi swój stan zdrowia. Nieprzyjmowanie produktu leczniczego może pogorszyć stan zdrowia danej osoby. Myślę, że to dotyczy szczególnie. Artykuł piąty, pięćdziesiąty piąty ustęp drugi, punkt drugi, ustęp drugi. Reklama produktu leczniczego kierowana do publicznej wiadomości nie może ponadto zawierać treści, które zapewniają, że przyjmowany produkt, przyjmowanie produktu leczniczego gwarantuje właściwy skutek, nie towarzyszą mu żadne działania niepożądane lub że skutek jest lepszy lub taki sam jak w przypadku innej metody leczenia albo leczenia innym produktem leczniczym. Rozumiecie to? No i artykuł pięćdziesiąty siódmy. Produkty objęte zakazem reklamy. Zabrania się kierowania do publicznej wiadomości reklamy dotyczącej produktów leczniczych wydawanych wyłącznie na podstawie recepty. Takie leki po prostu nie mogą być reklamowane. Ponadto na podstawie artykułu pięćdziesiątego siódmego ustęp pierwszy punkt trzeci w związku z punktem pierwszym oraz ustępem drugim przedmiotowej ustawy Prawo farmaceutyczne należy wskazać, iż szczepionka przeciwko H P V nie jest szczepionką obowiązkową zgodnie z dyspozycją artykułu siedemnastego ustęp jedenasty ustawy z dnia piątego grudnia dwa tysiące ósmego o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych ludzi na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy z uwagi na powyższe jest objęta zakazem reklamowania na podstawie wskazanego artykułu pięćdziesiątego siódmego Prawa farmaceutycznego jako produkt objęty zakazem reklamy. I szkoła nie posiada uprawnień do prowadzenia akcji reklamowych oraz promocyjnych produktów leczniczych. Zgodnie z treścią artykułu sześćdziesiątego ustępu pierwszego Prawa farmaceutyczne reklama produktu leczniczego może być prowadzona wyłącznie przez podmiot odpowiedzialny lub na jego zlecenie. Natomiast zgodnie z artykułem sześćdziesiątym ustęp czwartym Prawa farmaceutycznego podmiot odpowiedzialny zatrudnia w charakterze przedstawicieli medycznych i handlowych osoby, które mają wystarczającą wiedzę naukową pozwalającą na przekazywanie możliwie pełnej i ścisłej informacji o reklamowanym produkcie leczniczym. Reklamą oraz produkcją produktu leczniczego mogą zajmować się wyłącznie osoby o odpowiednich kwalifikacjach zawodowych, medycznych po odpowiednim przeszkoleniu. Nie sposób za takie osoby uznać nauczycieli w państwowej szkole. Zależy, należy ponadto wskazać, iż ustawa Prawa farmaceutycznego złamanie powyższych warunków sankcjonuje wprost. I tak zgodnie z treścią artykułu sto dwudziestego dziewiątego ustęp pierwszy Prawa farmaceutyczne o zakazanej reklamie, cytat, kto nie będąc uprawnionym prowadzi reklamę produktów leczniczych, podlega grzywnie. A zgodnie z treścią artykułu sto dwudziestego dziewiątego a ustęp pierwszy punkt pierwszy Prawa farmaceutycznego, kto kieruje do publicznej wiadomości reklamę produktów leczniczych, podpunkt pierwszy, wydawanych wyłącznie na podstawie recepty, podlega grzywnie. I tutaj, słuchajcie, należy wskazać, iż grzywny ustawy Prawa farmaceutycznego plasują się w przedziale od pięciu tysięcy do pięciuset tysięcy złotych.
I tutaj jest przedstawiona sytuacja, przy, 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 przykładowy wyrok w tej sprawie. Dodatkowo odpowiedzialność karna za przesyłanie czy publikowanie danych o tym, kto jest zaszczepiony, kto nie. Więc tutaj mamy dwa już potężne, że tak powiem, prawne argumenty, zasady, które blokują de facto to, co ma miejsce, co jest jawnym łamaniem prawa, które dokonuje zbrodniczy, przestępczy nierząd w Polsce, jak zwykle. I dlaczego tak ważne jest, żeby tą akcję znowu podjąć, żeby znowu zacząć walczyć o zdrowie i życie naszych dzieci i nas samych? Otóż ci ludzie, ten układ przestępczy rozbestwił się. Po kowidzie, za którego nie wzięli jeszcze żadnej odpowiedzialności, mimo że powinni stanąć pod ścianą albo po prostu siedzieć i zniknąć z życia publicznego. Nie mam tu na myśli ministrów, mam tu na myśli każdego, kto brał udział, od prezydentów, ordynatorów szpitali, tych, którzy wykonywali te strzyki substancji M R N A, które w tej chwili krążą w ciele milionów ludzi. Oni powinni wszyscy siedzieć i odpowiadać karnie z utratą majątku, wolności włącznie. A oni na wolności czują się tak bezkarnie, że postanowili znowu uderzyć, tym razem w płodność naszych dzieci i skazując je na wiele cierpień, na co wskazują doświadczenia innych państw, w których zaordynowano podobne procesy. Cóż to jest za bezczelność, słuchajcie? Cóż to jest za zbrodniczy charakter tego całego systemu, tych wszystkich ludzi. Jeśli my im na to będziemy pozwalać, to oni będą tak dalej robić. My musimy się obudzić i każdy taki przejaw po prostu zwalczać w zarodku, wycinać do dna, do korzenia, wyrywać, posypywać solą i palić. Bo jeśli tego nie zrobimy teraz, to będą to robić raz za razem, za razem, raz za razem. A że jesteśmy teraz silni, jesteśmy mocni, jest nas wielu, możemy działać, potrafimy działać, bo się poznaliśmy, połączyliśmy podczas poprzednich ataków na nas. Dajmy im po prostu e, popalić. Wszystkie linki są w opisie. Dziękuję za wspieranie akcji. E, oczywiście system zamiast przeprosić, system zamiast wycofać się z tego, dymisjonować tych e, ludzi, e, zerwać kontakty z tymi firmami, wytoczyć postępowania wyjaśniające, rozpocząć kontrolę N I K u, jak doszło w ogóle do powstania tej akcji wielkiej przestępczej, reklamowania tych preparatów we wszystkich szkołach rękami Ministerstwa Zdrowia. Kontrola N I K u byłaby jak najbardziej wskazana, być może kont-, kontrola na okoliczności korupcyjne w tych kręgach. Może trzeba telefony skon-, skontrolować, gdzie ci ministrowie dzwonili, z kim się spotykali, jacy lobbyści działają w kręgach Ministerstwa Zdrowia, bo myślę, żebyśmy byli, ja na przykład niezaskoczony, gdyby się okazało, że bardzo wielu lobbystów chodzi przez obrotowe drzwi między koncernami farmaceutycznymi a instytucjami kontrolującymi i ministerstwami. Niestety mamy gigantyczne powiązania, błyska-, mega konflikty interesów od najwyższych szczytów, w tych, patrząc na Grzesiowskiego jako dyrektora Głównej Izby Kont-, e, tej, e, Grzesiowskiego jako dyrektora G I S-u. Człowiek skorumpowany, człowiek, który powinien zniknąć na zawsze z przestrzeni publicznej, awansuje mimo tego, że brał pieniądze z Big Pharmy, konkretnie z Pfizera i prawdopodobnie z wielu innych firm. Ten człowiek jest w tych strukturach awansowany i nie widzą w tym żadnego problemu. To jest tak bezczelny układ, trzeba naprawdę się za to wziąć. Jeśli tego nie zrobią służby, to zrobią to obywatele. I pytanie, co będzie dla tych osób ostatecznie gorsze. Dziękuję za popieranie w tych działaniach. System no, zamiast e, przeprosić i wycofać się z tego, e, prawdopodobnie nie przeprosi, prawdopodobnie rozpocznie kampanie dezinformacyjne, e, prawdopodobnie jak zwykle będzie usiłował przenieść odpowiedzialność, robić winnych i przestępców z tych, którzy informują o przestępstwie po żydowsku, zamiast z tych, którzy się go dopuścili. Ale nie tym razem, słuchajcie, nie pozwolimy na to, jesteśmy silni, musimy działać, więc dziękuję za udostępnianie, za wspieranie moich działań, bo tylko dzięki Wam jest to możliwe. Razem stanowimy wielką siłę. Zachęcam więc do podawania tego nagrania dalej, żeby było to z wyjaśnieniem, ale również do pobierania pisma czy wysyłania linku do strony pani Katarzyny Tarnawy swoim znajomym, rodzicom, na grupach, dla nauczycieli, dla dyrektorów, podawać to rodzicom w kręgi przedszkolne, w kręgi szkół podstawowych. Niech rodzice robią, co mogą, a także Polacy, którym miłe jest życie najmłodszych obywateli, też niech działają w tej sprawie i bardzo szybko to utniemy. Bardzo szanuję prawników, którzy tworzą takie pisma, ale też szanuję ludzi, którzy dostarczają po prostu na twarz dyrektorom, bo w ten sposób chronimy ich, tych dyrektorów, te szkoły przed bardzo ciężką odpowiedzialnością karną do pozbawienia wolności włącznie, bo jeśli ktokolwiek wstrzyknie te substancje i jakiemukolwiek dziecku coś się stanie, są ludzie, którzy z pasją, chęcią, wielkim entuzjazmem natychmiast wezmą się za ściganie takich osób, które do tego doprowadziły, chociażby do jednego powikłania czy zgonu.